Skąd dowiedziałeś się o projekcie?
Od <clears throat> znajomego, który brał udział w takim projekcie i zarekomendował mi go. Bardzo zadowolony. Też się tak zdecydowałem.
Dzięki. Co skłoniło Cię do wzięcia udziału w projekcie?
Chęć zmiany czegoś w swoim życiu. Zrobienia czegoś spontanicznie. Przede wszystkim też wyjście ze strefy komfortu.
A jakie masz oczekiwania co do projektu?
<laughs> Oczekiwań nie mam żadnych. Starałem się sobie nie wyobrażać, jak mogłoby to wyglądać. Właśnie pójść tak totalnie spontanicznie, poza jakimś rozmyślaniem, planowaniem, poddać się po prostu, zaufać temu, co do mnie przychodzi.
Dziękuję bardzo.
Proszę.